Cześć, dzisiaj zabieram Was na koło podbiegunowe, do niedźwiadków polarnych i pingwinów. Zapraszam na film. Papier z miśkami i pingwinami podobał mi się od zawsze, a ostatnio trafiłam na takie świetne bazy. I tak, te duże bazy to są e, bazy od firmy DecorWood, natomiast te małe są od Artistico. E, obie są wykonane z płyty, dlatego zaczynam od pomalowania ich podkładem. Po wyschnięciu podkładu wszystkie miejsca, w których będę przyklejała papier ryżowy, maluję na biało farbą akrylową. Kiedy farba jest już sucha, klejem do decoupage przyklejam papier ryżowy do moich zawieszek.
W kilku miejscach na moich zawieszkach odbijam sobie śnieżynki z szablonu. Ja w tej chwili korzystam z Heavy Body Gel, ale śnieżynki można odbić tak naprawdę każdą pastą strukturalną. Śnieżynki odbite, więc teraz w kilku kolejnych miejscach nakładam Heavy Body Gel przy pomocy szpatułki w taki sposób, aby powstała mi delikatna struktura. Tą strukturę można też uzyskać przy pomocy jakiejkolwiek pasty strukturalnej, ale ja w dalszym etapie pracy będę posypywała to mikrokulkami i korzystając z Heavy Body Gelu mam gwarancję, że te kuleczki będą się świetnie trzymały, dlatego że Heavy Body Gel jest też świetnym klejem. Nie będę Wam pokazywała wszystkiego, ale z każdą zawieszką postępuję dokładnie tak samo. Kiedy kuleczki już się porządnie trzymają na swoim miejscu, maluję zawieszkę. Ja wybrałam do tego farby w kolorach niebieskim, turkusowym, odrobinkę czarnego i trochę oliwkowego. Farbę nakładam gąbką, dzięki czemu te kolory bardzo fajnie mieszają się ze sobą.
Zawieszki są frezowane, czyli mają takie zagłębienie dookoła miejsca na grafikę. No i ja to miejsce też maluję gąbeczką. Jak widzicie, no wjechałam tą farbą na pingwinka, ale nie chciałam malować tego zagłębienia pędzelkiem, dlatego że widoczna byłaby różnica w strukturze, a dzięki temu, że pingwinek był porządnie zabezpieczony lakierem, bez problemu usunęłam z niego farbę. No i teraz mój ulubiony etap, czyli bielenie. To jest proces, który wydobywa z pracy te wszystkie detale, tą całą strukturę, którą tworzyłam wcześniej. Tak naprawdę po prostu nadaje pracy uroku. Tył zawieszki ozdobiłam praktycznie tak samo jak przód, z wyjątkiem przyklejenia papieru ryżowego. No i teraz te puste przestrzenie zapełniam, odbijając tam wzory z pieczątek. Teraz potrzebny będzie klej do złoceń. Nakładam go pędzelkiem, taką cienką warstwą, wzdłuż brzegów tego zagłębienia przy pingwinku. Kiedy klej mam już suchy, przykładam do zawieszki folię termoton w kolorze srebrnym.
Zapomniałam o tym powiedzieć wcześniej. Brzegi zawieszki w kilku miejscach też posmarowałam klejem i w tej chwili przykładam tam folię. Do mojej zawieszki doklejam sztuczne gałązki oraz sklejkowy napis. Napis pomalowałam niebieską bejcą, a następnie pobieliłam, bejcy nie zabezpieczając wcześniej lakierem, dzięki czemu zabarwiła mi ona białą farbę na niebiesko i napis bardzo ładnie dopasował się kolorystycznie do zawieszki. Jak widzieliście na początku filmu, tych zawieszek powstał cały zestaw. Mam nadzieję, że taki pomysł Wam się spodoba. Listę materiałów znajdziecie w opisie filmu. A tymczasem ja żegnam się z Wami. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, którą mi dzisiaj poświęciliście i jak zawsze zachęcam do subskrybowania mojego kanału. A jeśli lubicie moje filmy i chcielibyście mnie wesprzeć, możecie postawić mi kawę na platformie Buy Coffee. Bardzo dziękuję i do zobaczenia za tydzień.